Siemano, z KaloX, zaczynamy, słuchajcie, oborowo z sześćdziesiąteczką, oczywiście na serii od rolnika do rolnika. Słuchajcie, jak dzisiaj ogólnie, słuchajcie, umieszczamy sobie T M R ka, ale ogólnie, słuchajcie, też chcę się wam, chcę wam ogólnie powiedzieć, że orki pod rzepak nie wykonuję ja, ponieważ, słuchajcie, wykonuję mi Janek właśnie, Janek mi tutaj pomaga, właśnie orze na tym moim dużym polu. Ogólnie tak, palimy sześćdziesiąteczkę, słuchajcie, ponieważ dzisiaj mieszamy sobie T M R. Yy, właśnie, do ładowarki mam widły. I dzisiaj sobie dalej testujemy ładowarkę. Tutaj, słuchajcie, stoi taki jeden nowy nabyteczek, ale wam go nie pokazuję. Tani do obory. Mm, nie wiem, czy się będziecie domyślać, czy nie. No chyba nie, bo jest to, to dość nietypowego. Coś dzisiaj sobie umieszam T M R. No nasza stara ładowareczka już tu u nas tutaj nie porobi. Właśnie, ale się ją wykorzystamy, bo ogólnie trzeba będzie sobie, słuchajcie, nią załadować kiszonki, bo ogólnie no do y, ogólnie krokodyl mi się mieści tutaj do obory, właśnie do teleskopówki, to miotłę sobie na razie damy tutaj. Lecimy sobie po belkę siana, mm, właśnie. Mm, nie, najpierw, po, najpierw sobie wrzucimy belę słomy i czekajcie, jak to tam u nas z krowami wygląda. E, słomy im nie będę dawał, bo zrobią nam trochę gnojowicy i przy kolejnym mieszaniu. Ogólnie, słuchajcie, na wiosnę będę chciał, słuchajcie, zrobić tak, że słuchajcie, nie, nie mieszczę się, że słuchajcie, wyło-, y, zmienię sobie na trzy dni, y, właśnie trwanie każdej pory roku, ponieważ miałem tutaj y, od początku, jak zacząłem grać na sezon, miałem, słuchajcie, na, o, na sześć dni, ale po tych zmianach właśnie po pierwszym sezonie, słuchajcie, zmieniło mi się to, słuchaj, zmieniłem sobie to na dziewięć dni, ale słuchaj, dobra, dajmy taką belę, ale no niestety, kurde, ale niestety, słuchajcie, wtedy wymaga mi mniej T M R-u i może dla niektórych się wydaje, że mniej, ale nie, ma, nie mogę tego T M R-u mieszać częściej yy, i też właśnie ta, teraz tej słomy tak dużo zostaje. No i właśnie na wiosnę bym sobie to zmienił na, słuchajcie, na yy, trzy dni, by, żeby wtedy więcej, bo mam takiego swojego jednego save'a właśnie, gdzie gram na trzech dniach i fajnie, bo jest więcej. No i też bym chciał paszowozik wymienić już pod większy ciągniczek. Dobra, lecimy teraz sobie po siano, ale tu nie przejadę, a nie, przejadę, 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 słuchajcie, New Hollandzik z dwoma przyczepkami. Niedługo żniwa soi, ale najpierw zasiejemy sobie rzepak. Właśnie, na razie chcę się uporać z rzepakiem. Yy, właśnie, dobra, czekaj, to czekaj, to o. Siana mamy do oporu i jeszcze więcej. Dobra. Cyk, bierzemy sobie belkę.
I śmigamy sobie i resztę dopełnimy kiszoneczką sobie. No ogólnie no właśnie słuchajcie, trzydzieści dwie krowy, hodowla się rozwija, właśnie dlatego kupiłem ten nowy nabyteczek. Za chwilę się dowiecie właśnie do czego on służy. Dzisiaj takie oporządki u krów. Właśnie nie pytajcie czemu ta bitka tam stoi. Yy, dobra, cyk. No a teleskopówką tutaj idzie robota, nie? Dobra, cyk. O, cyk. Tylko czekajcie, gdzie ja odpiąłem tą moją łychę od teleskopówki, bo nie będziemy brali tej małej ładowarki. Yy, yy, a już wiem gdzie. Widzę, to te widełki sobie odczepimy tutaj. No szkoda, że się ten krokodyl mi nie mieści. Bardzo, bardzo wielka szkoda. Bo wtedy bym miał i do belek, i do kiszonki właśnie, a tak to muszę się teraz pod łychę podpinać. Właśnie, no. John Deere tutaj stoi od akcji obornik yy, tak długo czasu. Dobra, teraz żeby wam tego nowego nabytku tam nie pokazać, bo tam go nawet za bardzo nie schowałem. Będę się patrzył w tą stronę. O, łycha nawet zasłania trochę. O, nie było widać. Mam taką nadzieję. Dobra, lecimy sobie. Oczywiście teraz dopełniamy kiszonką. No, no kiszonki nie będzie w tym sezonie na gospodarstwo, ale na biogazownię będzie. Bo mamy jeszcze czterdzieści ton niecałe. To jest ta z jęczmienia. Ale na kolejny sezon będę chciał sobie zrobić już kiszonkę z kukurydzy. No, ładowarka John Deere'a się jak na razie spisuje. I to bardzo dobrze. Czekajcie, ja tam włączę, żeby się mieszało. Czekajcie, ten pomiernik wezmę tutaj. Przekręcę sobie tą stronę, ile tutaj mamy. O, będzie dyszka, czekajcie, bo to no mamy na razie, patrz, ale czemu to się tak wolno wysypuje? Oj, tutaj też nam nie dosięga, ale możemy sobie wysunąć, o już. Czy się nam zrobił T M R? Zrobi się T M R i zawsze właśnie tak sobie umiesz, mieszam po dziesięć ton właśnie tego T M R-u. Ale zanim sobie wjedziemy z tym T M R-em, to niech on się nam tutaj pięknie miesza. Te wrotka możemy sobie zamknąć, a my idziemy, pokażę wam nowy nabytek. Jak widzieliście, ogólnie tam miotła, no i tutaj zawsze muszę zmiatać te resztki i tam wrzucać. No i kupiłem sobie coś takiego, sześć i sześć osiemset, właśnie słuchajcie, to takie do zmiatania, bo ogólnie tam tą miotłą muszę miotłować, słuchajcie, to wszystko tam wgarniać. Yy, ciężko jest właśnie, też tą miotłę sobie wyniosłem. No i tym oto będziemy robili. Super, że nie mogę wjechać. O, udało się. No i cyk, teraz to sobie włączamy te miotki. Mm, słuchajcie, fajny nabyteczek. Yy, coś takiego oborowego, no a oj, to mi zbiera i mogę to wyładować jak do kiszoneczki sobie pięknie. Elegancko, no teraz to słuchajcie, sobie jeżdżę, nie muszę miotłą.
Tutaj nic zrobić i cyk, dobra, teraz sobie wyjeżdżamy, w sumie nie za daleko, bo to ty tutaj sobie ustawię i to będzie tutaj stało na brzegu sobie, bo sześćdziesiąt zostaje w oborce. Jakaś ten Janeczek to na more, o, orze, Janeczek, Dareczek, oj, wygasiłem. Dobra, umieszało się, wjeżdżamy sobie, sześćdziesiąt trochę brudna, ale to tam nieważne. I cyk, lecimy dur, sobie wsypujemy, bo było prawie zero. Ej, no teraz mi trochę zeszło tego. Ty czemu tak o. sześć ton, siedem, no ale wiadomo, na trzech dniach to tu by z dwa paszowozy weszły, weszły, nie? Więcej na pewno. Dobra, mamy to zakończone już w sumie. Nowy nabyteczek jest. Idziemy sobie teraz zobaczyć do Janeczka pięknego. Przejdziemy się piechtą. Właśnie, takim lekkim truchcikiem. Tu piękne nasze napisy. Zetka i sołtysik, o, proszę bardzo. No, właśnie też niedługo yy, będę chciał poletka sobie jakieś zakupić jedno pole. A zobaczcie, jak tam idzie pięknie orka pod rzepaczek. Idziemy tam sobie Janeczka zmienić. P H tu jeszcze pokazuje źle, bo troszkę za mało tutaj dałem, ale to się jeszcze tam może po kolei, po żniwach rzepaków się tu gnojóweczką dowali właśnie. Dobra, idziemy tam zobaczyć, jak to mu idzie, czy to dobrze. O, nawet pięknie kryje. Dobra. Chodź tu, Janeczek, chodź tu. Gdzie mi uciekasz? O. Cyk, wsiadamy sobie i położymy Dojczykiem. Pierwsza w sumie orka Dojczykiem tutaj. Naprawdę, ale brudny. Pierwsza orka Dojczykiem właśnie. Położymy sobie jeszcze troszkę. Właśnie. Yy, no nie orze zagonówką. Yy, z tego względu, że ona już idzie po prostu na sprzedaż. Tak ją sobie po prostu tutaj kupiłem na jeden sezon. Yy, kto chętny, zgłasza się w komentarzach, jeżeli się będzie oczywiście dał pisać. Yy, oczywiście można się do mnie zgłaszać. Yy, właśnie. Tutaj pięknie, dobra, lecimy. No ogólnie yy, no zagonówka, jak to zagonówka. Teraz się zastanawiam, nie wiem, mam dylemat. Nie wiem, czy kupywać sześcioskibówkę, obrotówkę do Deutz-Fahra, czy poczekać już na ciągnik trzystukonny i kupić ta, taki czy pług już większy po, na kole właśnie coś takiego. Właśnie, no i chyba właśnie poczekam na ten ciągnik, ciągnik trzystukonny, żeby już by był na, był na kole. Yy, właśnie Podolczyk ma dwieście czterdzieści koni, ja tym pługiem orałem z New Hollandem, więc no Deutz-Fahrek tym bardziej może orać.
Sobie pięknie. Yy, no. No i co tu jeszcze więcej? No fajnie, trochę brudny, no bo wiadomo, pracuję. Ale tutaj będzie to cały obszar rzepaku. Fajnie, bo ogólnie rzepaku tylko to jedno pole będzie, bo więcej już nie. Już nie będę siał. Dobra, dojedziemy sobie do końca i włączymy sobie Janeczka. Albo nie, albo jeszcze pojeździmy sobie. Jeszcze w tej i we w te zrobię. Zrobię i wtedy sobie zakończymy. Żeby coś tutaj poorać. Elegancko tu Janeczek nam pięknie do końca dojeżdża. Janeczek to uczciwy chłopak, słuchajcie. Dobra, nie no, powiem wam, że nawet idzie orka tym pługiem. No ogólnie nie będę robił takiego całego odcinka z orki. Tutaj sobie przejedziemy troszkę tylko, nie? Bo ogólnie w kolejnym, no to ogólnie też właśnie dzisiaj macie nie już sobie, tylko właśnie od rolnika, albo tam nie jakąś inną serię, bo jak mówiłem, chcę lecieć właśnie z tymi odcinkami, na jutro może dla was timelapse nagram, bo nagram teraz ten film na zapas sobie w środę na czwartek, ale to tam nieważne, nieważne. Yy, słuchajcie, właśnie timelapsiki, co z timelapsikami, nie wiem kiedy. Mm, timelapsy będą rzadko, nie? Wiadomo. No i lecimy sobie z serią od rolnika do rolnika coraz częściej. Mm, maratonu nie wiem, czy będę robił, ale chyba nie, jak na razie. Maraton może z innej serii, może z realnego gospa się zrobi. Właśnie. Dobra. O. Dobra, lecimy. Piękne. Szyby tu nie otwieram. Mam dobrą widoczność, daszek tam mam otwarty, więc no. Fajnie mi tutaj przewiewa. O, cyk elegancko. Hmm. O, tam nasze piękne ziemniaczki. O, ogólnie na pole właśnie dwadzieścia. Tam wywiozłem sobie wapno. Yy, dokupiłem tam z jedną czy dwie siewki właśnie. Dokupiłem sobie i tam zawiozłem. Tutaj też, żeby dokończyć. Dobra, tak więc to słuchajcie, ja się już słuchajcie zajrzęgam. Do następnego odcinka. Trzymajcie się i na razie. Zostawcie łapkę w górę i, i suba. Cześć!